Dzień dobry, witajcie. Wiadomo, że wiele osób przechodzi zakażenie wirusem SARS-CoV dwa skąpoobjawowo lub mówiąc inaczej łagodnie, czyli objawy COVID dziewiętnaście są łagodne. Istnieje w opinii wielu, zwłaszcza młodych, silnych, trenujących osób takie przekonanie, że nawet jeżeli zarażę się wirusem SARS-CoV dwa, to będę miał co najwyżej objawy przeziębienia, może stan podgorączkowy, trochę mocniej pokaszlę, ale nic się nie stanie, organizm się tylko uodporni. Oczywiście to jest bardzo błędne przekonanie, dlatego że już dzisiaj wiemy, że COVID dziewiętnaście może dawać długoterminowe, odległe skutki, działania niepożądane, które mogą doprowadzić do kalectwa i niestety skrócić czas przeżycia. Jakie to są powikłania? To są powikłania najczęściej dotyczące płuc, serca, nerek, ale również, moi drodzy, powikłania neurologiczne i powikłania dotyczące chociażby funkcji rozrodczych. Jak to jest możliwe? Mianowicie wirus wnika do organizmu poprzez receptory A C E dwa, czyli receptory dla konwertazy angiotensyny. Te receptory znajdują się nie tylko w płucach, nie tylko w drogach oddechowych, ale one są obecne także w śródbłonku naczyń, w tym naczyń, no, naczyń włosowatych. W związku z tym one mogą, ten wirus może teoretycznie zainfekować każdy narząd, ponieważ każdy narząd jest ukrwiony. Te receptory znajdowano oczywiście w jelitach, znajdowano je w nerkach, ale znajdowano je między innymi nawet w jądrach, w komórkach Leydiga i Sertoliego. Samego wirusa również znajdowano w jądrach, a nawet w nasieniu. Kwestia, czy jest to choroba przenoszona drogą płciową, na dzień dzisiejszy nie, aczkolwiek istnieją doniesienia, że w pewnych przypadkach wirus był również wykrywany chociażby w nasieniu. Moi drodzy, sprawa wygląda w ten sposób, że nawet jeżeli ktoś przechodzi to zakażenie łagodne, to i tak dochodzi do jakichś latentnych czy mało nasilonych zmian w obrębie chociażby płuc. Te zmiany mogą się utrzymywać już po wyzdrowieniu. Wiele osób, które przesyła mi badania laboratoryjne po przebyciu COVID, jest to na przykład miesiąc czy dwa miesiące po przechorowaniu, nadal ma zmiany w wynikach badań laboratoryjnych, między innymi podwyższone markery zapalenia, takie jak C R P. Proszę pamiętać, że C R P jest takim markerem, który wraca do normy nawet w ciągu dwóch, trzech dni po ustąpieniu stanu, po ustąpieniu stanu zapalnego. Czyli jest to marker, który pokazuje stan zapalny, który dzieje się praktycznie tu i teraz. Nie można zatem twierdzić, że miesiąc po przechorowaniu, jak mam C R P na przykład dwadzieścia, a norma jest do trzech nanogramów na mililitr, to jeszcze jest pozostałość po tym przechorowaniu czy stanie zapalnym. Nie. O B może się utrzymywać dłużej. C R P, jeżeli się utrzymuje miesiąc po przechorowaniu, świadczy o tym, że stan zapalny nadal trwa, a nie dopiero, że był kiedyś, a jeszcze norma nie wróciła, a jeszcze wynik badania laboratoryjnego nie wrócił do normy.
Czyli, moi drodzy, sprawa wygląda tak, że po przechorowaniu cały czas mogą się utrzymywać jeszcze zmiany zapalne w obrębie dróg oddechowych, w tym oskrzelach, widoczne także w zdjęciach R T G w postaci różnych obrazów, zagęszczeń obrazów tak zwanej matowej szyby, innych zmian, o których się nie będę tu wypowiadał. Ale najistotniejsze jest to, że te zmiany niestety zapalne mogą być przetrwałe, długotrwałe, związane z produkcją cytokin prozapalnych, tak zwanej interleukiny pierwszej, szóstej, czynnika martwicy nowotworów, interleukiny drugiej, interleukiny siedemnastej, interferonu gamma, które cały czas powodują, że ten nabłonek jest drażniony, jest na przykład pod, no, podlega pod stan zapalny, w związku z czym cały czas utrzymują się te wykładniki stanu zapalnego podwyższone. <clears throat> To powoduje, że chory jest osłabiony. I te długotrwałe objawy, takie jak osłabienie, zaburzenia koncentracji, mgła czasami mówi się to tak bardzo potocznie, mgła myślowa, utrata zdolności kojarzenia, mogą utrzymywać się bardzo długo, nawet przez miesiące po przechorowaniu. Utrata węchu i smaku również może się utrzymywać nie wiadomo tak jak długo, u niektórych osób dwa, u niektórych cztery tygodnie, u niektórych jeszcze dłużej. Natomiast trzeba zwrócić uwagę, że <clears throat> COVID dziewiętnaście może z jednej strony powodować zespół stresu pourazowego, zwłaszcza jeżeli przebieg był ciężki, może powodować objawy depresyjne i to wiadomo, może powodować objawy neurologiczne, może wpływać na funkcje prokognitywne, może upośledzać zdolność kojarzenia i koncentracji, po przechorowaniu przez długi czas powodować osłabienie i zmęczenie związane cały czas z podniesionymi markerami stanu zapalnego. Ale to, co jest najgorsze, niestety przechorowanie COVID dziewiętnaście u osób nawet, które chorowały łagodnie. Ja znam takie przypadki i takie przypadki też są znane w literaturze, chociaż zdarza się to stosunkowo rzadko, może prowadzić do objawów zakrzepowo-zatorowych, wśród których y, najgroźniejszy jest zator tętnicy płucnej. Znam osobę, która dostała zatoru tętnicy płucnej po przechorowaniu COVID dziewiętnaście. <clears throat> Również występowania krwioplucia. Wszystko było dobrze, ale nadal pojawiała się zadyszka, czyli zmęczenie i pojawiało się objawy zapalenia płuc, utrzymywały się pomimo, że choroba już dawno została przechorowana w cudzysłowie. Jak również może dochodzić do zwłóknienia płuc wymagającego przeszczepu, chociaż to zdarza się wyjątkowo rzadko, aczkolwiek znane są przypadki, gdzie COVID dziewiętnaście przebiegał łagodnie, a później nagle potrzebny był przeszczep płuc u osoby młodej i zdrowej. Proszę pamiętać, że takie zmiany też mogą dotyczyć serca. Uszkodzenie mięśnia sercowego, uszkodzenie układu bodźcoprzewodzącego prowadzącego do arytmii, wzrost ciśnienia tętniczego krwi, dlatego że dochodzi do zawsze praktycznie do uszkodzenia śródbłonka naczyń, w związku z czym uszkodzone naczynia się kurczą, dochodzi do ich wazokonstrykcji, to powoduje wzrost ciśnienia tętniczego krwi, a tym samym wzrost ryzyka czy nasilenie już istniejącej miażdżycy.
Tak? Wzrost ryzyka zawału serca, udaru mózgu, czyli chorób zakrzepowo-zatorowych. Wiele osób <clears throat> po przebyciu COVID dziewiętnaście ma cały czas podwyższony fibrynogen i D-dimery we krwi. Dalej, moi drodzy, może dochodzić także do procesów włóknienia. Oczywiście powiemy, że występuje okres rehabilitacji, okres rekonwalescencji, ale zwłóknienie, które pojawia się w płucach, czy uszkodzenie tkanki serca powoduje, że te miejsca są wypełniane tkanką łączną, a nie tkanką na przykład mięśniową, w związku z czym są to zmiany nieodwracalne. One nieodwracalnie mogą prowadzić do upośledzenia wydolności organizmu, upośledzenia oddychania, spadków wyników na przykład, czy rezultatów uzyskiwanych w spirometrii, nieprawidłowej akcji serca wykrywanej na przykład w dwudziestoczterogodzinnym pomiarze, tak zwanym w badaniu Holtera. Są to zmiany zwłóknieniowe, które są nieodwracalne <clears throat> i mogą utrzymywać się nawet do końca życia. My nie wiemy na tę chwilę, czy COVID dziewiętnaście zwiększa śmiertelność w przeciągu kilkudziesięciu czy kilkunastu lat. Jeżeli ktoś jednak dostanie niewydolność serca czy zwłóknienie płuc, to na sto procent niestety, ale i to znacznie skraca czas przeżycia, bo taką osobę ratuje tylko i wyłącznie wtedy przeszczep płuc bądź przeszczep serca. I takie przypadki oczywiście się zdarzają, choć one są rzadko, rzadko odnotowywane. Najczęściej jest to niestety nadciśnienie, zaburzenia rytmu serca, czy właśnie utrzymujące się zmiany zapalne czy pozapalne w płucach i powikłania zakrzepowo-zatorowe zwiększające ryzyko wystąpienia zawału serca i udaru mózgu. I tak się później dzieje, że osoba młoda, wytrenowana, wyćwiczona, umięśniona nagle ma po przebyciu COVID dziewiętnaście łagodnym, gdzie miała tylko stan podgorączkowy, nagle ma zadyszkę i wydolność organizmu taką samą jak u sześćdziesięciolatka, który w ogóle nie ćwiczył i siedzi przed telewizorem z puszką piwa. I oczywiście to ma wpływ również na czas przeżycia takiej osoby i na jakość tej życia, bo osoba męczy się szybciej niż to było w okresie sprzed zachorowania. Natomiast to, co jeszcze jest tutaj odnotowywane, to również czasami choroby nerek, zapalenie nerek, dlatego że śród, uszkodzenie śródbłonka naczyń czy zmiany zakrzepowo-zatorowe dotykają dwóch narządów przede wszystkim, a w zasadzie trzech: płuc, serca i nerek. <clears throat> No i trzecia sprawa to upośledzenie funkcji rozrodczych. Są badania pośmiertne, gdzie badano jądra osób po przechorowaniu COVID dziewiętnaście, gdzie wykrywano zmiany zapalne i obrzęk jąder, zmiany zapalne, między innymi wakuolizację komórek Leydiga, Sertoliego, uszkodzenie tych komórek, co oczywiście przekłada się u osób żyjących, które przeżyły, W zmniejszeniu ilości plemników w nasieniu, i takie badania też już są, ale również w zmniejszeniu ilości wydzielanych androgenów. Osłabienie, zmniejszenie ilości androgenów u mężczyzn, zmniejszenie ilości plemników w nasieniu. To wszystko przekłada się, czy zmiany naczyniowe w śródbłonku naczyń w obrębie jąder, to wszystko przekłada się na spadek, drastyczny spadek libido i zaburzenia erekcji, a więc również i na płodność. Moi drodzy, i zaraz ktoś tutaj wyskoczy, a więc skoro COVID dziewiętnaście powoduje zaburzenia płodności, no to szczepionka też może. Ale moi drodzy, jak ktoś się nie zaszczepi, to prędzej czy później i tak zachoruje na COVID dziewiętnaście. A prawda jest taka, że to, co upośledza płodność w, w przebiegu COVID dziewiętnaście, to są zmiany degeneracyjne i zapalne. A w przypadku szczepionki postulowano wyłącznie mechanizm autoimmunologiczny, że powstają autoprzeciwciała przeciwko syncytin jeden, takiemu białku, które bierze udział w zagnieżdżaniu trofoblastu w jamie macicy i tego nie udowodniono. W przypadku podania szczepionki nie powstają te zmiany degeneracyjne i zapalne, które rozwijają się w przebiegu COVID dziewiętnaście, związane na przykład z burzą cytokin czy z dużą ilością produkowanych cytokin prozapalnych, jak powiedziałem, interleukiny pierwszej, szóstej, T N F alfa czy interferonu gamma, czy te zmiany obrzękowe, które powstają u tych osób w jądrach. W związku z tym szczepienie może uchronić przed niepłodnością, gdy osoba już zachoruje na COVID dziewiętnaście. Po przebyciu umiarkowanego i ciężkiego COVID zmiany w postaci zmniejszenia ilości plemników, obniżenia stężenia testosteronów obserwowano w jednym z badań u około czterdziestu procent mężczyzn. Dostęp do tych badań znajduje się oczywiście pod filmem. Już teraz w Polsce i na całym świecie powstają ośrodki, które badają osoby po przechorowaniu COVID dziewiętnaście, mianowicie, żeby ocenić właśnie te długoterminowe powikłania. Do takich ośrodków powinny się zgłaszać osoby, które przechorowały w domu. Zwłaszcza każdy, kto przechorował COVID dziewiętnaście, powinien sobie zrobić badania oceniające, jak wirus wpłynął na jego organizm. Jakie badania? R T G klatki piersiowej, morfologia krwi, C R P O B, D-dimery i fibrynogen koniecznie, żeby ocenić te zmiany zakrzepowo-zatorowe. Moi drodzy, i jeszcze spirometria. To, czy trzeba badać nasienie, badanie ogólne nasienie, to jest kwestia indywidualna. Tak jak powiedziałem, te badania, które tutaj wspomniałem, dodatkowo jeszcze warto sobie wykonać E K G, oznaczyć C K M B, ale także, moi drodzy, badanie ogólne moczu, E G F R i kreatyninę, dlatego że, tak jak powiedziałem, te zmiany mogą dotyczyć wielu różnych narządów. Wirus atakuje nie tylko płuca, ale praktycznie wszystkie narządy. Znajdowano go również w płynie mózgowo-rdzeniowym, gdyż receptory dla wirusa A C E dwa znajdują się praktycznie prawie we wszystkich narządach. Znajdują się w śródbłonku naczyń, a naczynia krwionośne znajdują się praktycznie we wszystkich narządach organizmu. Moi drodzy, i na koniec taka ciekawostka. Ktoś kiedyś mi pokazał zdjęcie R T G i się pyta: Patryku, jak myślisz, co jest na tym zdjęciu R T G? Ja się go pytam, palisz papierosy?
Hmm, tylko po seksie. Hmm, to ja na to. W życiu nie widziałem takich czystych płuc. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam Was serdecznie, cześć.